Rachim, jak, jak ty przyjąłeś tą szansę od, od Krzyśka Włodarczyka, jak widzisz swoje szanse i znaczy spodziewałeś się, że, że mistrz organizacji W B C tak szybko jednak da ci tą ofertę?
Ну, я положительно воспринял. Это для меня э, хорошая, как бы, была хорошая новость. Я давно шел к этому, ну, чемпионскому бою. И я рад, что этот бой наконец-то все-таки состоится, состоится он в Москве.
Pozytywnie, pozytywnie przyjąłem wiadomość o, o naszej walce. Przygotowywałem się do niej e, i cieszę się, że odbędzie się ona w Moskwie.
No, co więcej możesz powiedzieć o, o Krzyśku Włodarczyku, no bo jednak te pięćdziesiąt walk na zawodowym ringu pozwoliły ci na pewno wyrobić sobie jakieś zdanie o, o jego boksie. Czy widziałeś walki z Palaciosem, czy widziałeś walkę z Greenem, czy widziałeś jego boje kiedyś z Cunninghamem? Jak ty patrzysz na boks Włodarczyka?
Włodarczyk очень хороший боец. Он заслуженно по праву считается чемпионом мира. Очень неуступчивый, терпеливый боец. Вот. У него есть свои очень хорошие козыри. Вот. Для меня, я думаю, это будет непростой бой. Вот. Но мы также верим в себя, верим в свою победу. Поэтому, как и Włodarczyk, уважаю его, что принял наш вызов. И также будем, я готов к этому бою. И я думаю, следите, болейте за своего соотечественника. И думаю, он покажет хороший бокс, бокс. Мы, мы покажем хороший бой. И это будет по-настоящему такое зрелище, боксерское шоу.
Krzysztof Włodarczyk jest rzeczywiście e, uznanym, e, utytułowanym e, mistrzem i, e, i zasłużenie e, dzierży ten tytuł. Jest nieustępliwy. Wierzymy e, jednak, że nasze siły też e, pozwolą, pozwolą mi wygrać. E, Kibicujcie swojemu rodakowi. E, Mam nadzieję, że Krzysztof, że Krzysztof pokaże dobry boks, e, ponieważ jest doskonale do tego przygotowany. Natomiast ja wierzę w swoje siły.
Rachim, w osiemdziesiątym piątym roku, czyli byłeś jeszcze bardzo malutki, oglądaliśmy w Polsce, emocjonowaliśmy się takim filmem, no, kolejnym odcinkiem Rocky cztery akurat z Sylwestrem Stallone i wtedy pamiętamy tą kreację Dolpha Lundgrena, który, który grał Iwana Drago. No dzisiaj można powiedzieć, że ty jesteś takim Iwanem Drago, bo do ciebie, do Rosji tutaj musi, musi jechać polski mistrz świata Krzysztof Diablo Włodarczyk, czyli, czyli nie włoski, ale polski ogier. I, i jakby tutaj, jak patrzysz na to historycznie, filmowo, na ten przyjazd polskiego ogiera do twojej, na twoją ziemię?
Э, ну, я очень хорошо воспринимаю приезд э, любого оппонента, тем более для меня, э, как олимпийского чемпиона России, как профессионального бойца, который уже много лет занимается в Германии. Это мой, мой первый бой в России, для меня это знаково, для меня, мне это очень приятно, что бой состоится именно в Москве, что получилось его организовать там. И приезд Кшиштофа Влодарчика, чемпиона мира, в Россию, в Москву, это вот знаковое событие. Это очень и для России, и для Польши. Это хороший такой шаг вперед в профессиональном боксе двух стран. Вот, что бой организовывается. И
Bardzo, bardzo pozytywnie odnoszę się do, do wizyty Krzysztofa w Moskwie, w Rosji. Jest to również dla mnie pierwsze wystąpienie w Moskwie, w stolicy rosyjskiej. I dla Rosji, dla Polski, myślę, jest to bardzo ważna walka. Cieszymy się, że możemy gościć w Moskwie mistrza świata Krzysztofa Włodarczyka.
Ty oglądałeś w ogóle te filmy z Sylwestrem Stallone, Rocky, kolejne części?
э, я не см... Да, я смотрел фильм, но э, себя представляю в роли Рокки, а не в роли, э, а не в роли Ивана Драго.
Tak, oglądałem te filmy, chociaż siebie bardziej widzę w roli Rockiego niż Van Draga.
Każdy chciał być Rockim, takie to były czasy. Natomiast Rachim, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna historia, bo, bo nie ma co ukrywać, dzisiaj ten rosyjski kapitał jest nieporównywalny do polskiego i prawda jest taka, że Challenger będzie gospodarzem walki o Mistrzostwo Świata i to mistrz świata pojedzie do, do Challengera. Czy no, ty masz przez to jakby większy komfort związany chociażby z pracą sędziów, jeśli ten, ta walka nie skończy się przed czasem? Czy ten komfort jest większy z racji tego, że walka nie jest w Polsce, tylko w Rosji?
А, мне нету разницы в этом, но наоборот, даже где-то психологически, может быть, даже тяжело в родных стенах выступать. Вот. Но по большому счету для бойца тоже с большим достаточно опытом тоже это значения не имеет, он должен настраиваться и концентрироваться только на бое.
Tak naprawdę nie ma to dla mnie różnicy. Być może nawet, że we, na własnej ziemi, we własnych murach jest walczyć trudniej. E, aczkolwiek mam dobrą, dobre przygotowanie taktyczne, także właściwie nie jest to dla mnie jakieś szalenie istotne, gdzie będziemy walczyć.